No, kto wymyślił naród? Ciekawe, kto wczoraj zadawał sobie to pytania, kiedy były różne uroczystości, czy w mniejszych miastach, czy Marsz Niepodległości w Warszawie i tak dalej, i tak dalej. Kto zadał sobie to pytanie, kto wymyślił naród? Bo od tego bardzo wiele zależy. No, jeśli naród gdzieś tam się ukształtował w miarę rozwoju małp w bardziej człekokształtne i tak dalej, no to naród tak za bardzo nie ma jakiegoś jasnego celu, nie ma żadnego przepisu na naród. Nie wiadomo, czym narody mają się zajmować, co mają robić, jak mają żyć. Ale jeśli inaczej odpowiemy na to pytanie, no ja sobie odpowiadam zgodnie z prawdą, czyli z objawieniem Słowa Bożego, co Bóg powiedział na temat narodu, no to zobaczymy, że po pierwsze, to Bóg stworzył narody. I tam historia z wieżą Babel, możecie sobie przeczytać w Starym Testamencie. Jeśli Bóg stworzył narody, to Bóg nie tworzy rzeczy, bytów, zjawisk bez celu. Stąd należy sobie zadać pytanie, po co Bóg stworzył narody? I na to pytanie znajdziemy odpowiedź już w Nowym Testamencie. Dzieje apostolskie, 17 rozdział, od 26 wersetu czytam. Z jednego pnia Bóg wywiódł też wszystkie narody ludzkie, czyli Polaków również. Wywiódł też wszystkie narody ludzkie, aby mieszkały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczone okresy czasu i granice ich zamieszkania. No, czyli tu mamy ten porządek materialny. Ale w 27 wersecie Bóg objawia nam cel, po co stworzył narody, po co dał im te różne rzeczy materialne, o których mówi, żeby szukały Boga. I dalej, sami sobie już przeczytajcie, jest rozwinięcie tej myśli. Jak Bóg chce dać się znaleźć, co dalej z tego wynika, jak ten naród ma żyć i tak dalej, i tak dalej. Kto stworzył naród? Jeśli to Bóg, to znaczy, że Jego też musimy się pytać o to, jak ten naród urządzić i do Niego musimy się zwracać z prośbą, by się tym narodem opiekował.